Ponad połowa Polaków nie czyta co roku żadnej książki. W tym odcinku DNA Rynków zachęcę cię do tego, abyś parę pozycji jednak przeczytał, bo wydaje mi się, że warto dołączyć do tej elity czytającej. Konkretnie będzie 8 pozycji, które dla mnie były najważniejsze z punktu tego, jak patrzę na inwestowanie, podejście do portfela i tego, co dzieje się z inwestycjami. Myślę, że te 8 pozycji warto będzie rozbudować i tu chętnie poznam Twoje zdanie. Podziel się w komentarzu informacją, co dla Ciebie, jaka pozycja dla Ciebie była najważniejsza, którą Ty przeczytałeś i co można było z niej wyciągnąć. Za chwilę poleci intro, ale Ty w tym czasie kliknij ikonkę dzwonka, kliknij guzik subskrypcji, aby być informowany o najnowszych odcinkach DNA Rynków na bieżąco. To co, łapka w górę i zaczynamy. Od czego zaczniemy przegląd tych 8 pozycji, które moim zdaniem są najciekawsze i ważne z punktu widzenia inwestora? Będzie to pierwsza książka, którą dawno temu, chyba z 15 lat temu miałem okazję przeczytać. To Giełda, Wolność, Pieniądze, Poradnik spekulanta Van Tharpa. Książka, jak możesz zobaczyć, dość chuda, w sumie ma w środku nawet od czasu do czasu jakieś wykresy i wbrew pozorom wcale nie jest o tym, o czym mówi tytuł, bo po tytule Giełda, Wolność, Pieniądze, Poradnik spekulanta mógłbyś spodziewać się, że są tam gotowe sposoby na to, jak inwestować, jak zostać milionerem, jak szybko i łatwo korzystać z dźwigni finansowej. Otóż, kiedy ja te 15 lat temu sięgałem po tą książkę, miałem mniej więcej takie same oczekiwania, ale ta książka bardzo szybko z tego leczy. Wbrew pozorom, wbrew tytułowi Poradnik spekulanta, Van Tharp w tej książce skupia się przede wszystkim na tym, jak zarządzać swoim kapitałem. Mówi sporo o rachunku prawdopodobieństwa i o tym, że tak naprawdę nie ma większego znaczenia, ile razy będziesz miał konkretnie rację, ale to, że musisz być przygotowany na wiele nieudanych transakcji, a te zyskowne transakcje powinny w swoich zyskach przykrywać oczywiście te stratne. Pisze też o tym, jak testować systemy transakcyjne, które mógłbyś wymyślić, co myślę jest szczególnie istotne w dobie dzisiejszych możliwości, kiedy możesz śmiało starać się zaprogramować różnego rodzaju systemy, które sprawią, że będą za Ciebie handlowały. A więc to także książka o tym, jak nie stracić pieniędzy na początku i dlatego myślę, podtytuł Poradnik spekulanta jest bardzo dobrym stwierdzeniem. To, co także w tej książce zostanie zasygnalizowane przez Van Tharpa, to to, że jednak spora część tego, czy będziesz dobrze inwestował, i to niezależnie, czy krótko, czy długoterminowo, to efekt tego, jak będziesz myślał o swoich inwestycjach. No i oczywiście Van Tharp proponuje rozwiązanie związane z automatyzacją, z systemem, który jest przetestowany, no i z wiarą w ten system, który trzeba będzie dopracowywać. W związku z tym, chociaż to pierwsza pozycja, być może przez to pierwsza pozycja, którą ja dawno temu przeczytałem, może przez to mam do niej bardzo duży sentyment i śmiało mogę Ci ją polecić. Ale skoro mowa o tym, co dzieje się w głowie inwestora, To myślę, że najlepszą pozycją, szczególnie dla początkujących inwestorów, to Psychologia inwestowania Martina Pringa. To jest w ogóle cieniutka książeczka, jak na standardy książek o ekonomii i finansach, ale wbrew pozorom, choć jest bardzo niewielka i choć czcionka całkiem duża, to teraz przeglądając ją z nostalgią, bo czytałem ją pewnie z dobre 12 też lat temu, widzę ciągle fragmenty, które zaznaczyłem i które mam przekonanie, że dalej mają znaczenie. Innymi słowy, te klasyczne strategie osiągania sukcesów na giełdzie, czyli podtytuł tej książki, to trochę sprowadzenie wszystkiego do tego, jak radzi sobie twoja psychika, twoja głowa z podejściem do inwestowania. Myślę, że Psychologia inwestowania jest książką, do której trzeba wracać nie tylko co hossa czy co bessa, tylko co każdy raz, kiedy człowiek zaczyna wątpić, czy faktycznie to inwestowanie ma sens, bo rynek zachował się inaczej, bo sam zainwestowałem za późno, czyli na szczycie, albo sprzedałem też za późno, czyli w dołku i ma z tym spore kłopoty psychiczne, które przekładają się oczywiście potem wprost na straty w portfelu. Myślę, że ta niewielka pozycja może sporo namieszać w Twoim portfelu, przez to, że namiesza w Twojej głowie, jeżeli zobaczysz, ile prostych psychologicznych błędów popełniasz przy każdej inwestycji. To w sumie myślę bardzo ważna pozycja, szczególnie dla osób, które już są po pierwszych inwestycjach. Gdy do tej pory inwestowałeś na rachunku demo czy na wirtualnych złotych dukatach, to nie będziesz czuł tego klimatu, bo czymże jest stracić 100 tysięcy wirtualnych pieniędzy, które za pomocą kliknięcia guzika reset od razu wracają na rachunek. A czym jest stracić prawdziwe 5, 10 czy 100 tysięcy złotych, które faktycznie mogły być realną gotówką w Twojej kieszeni. Stąd Psychologia inwestowania Martina Pringa zdecydowanie na miejscu drugim. Jeżeli myślisz, że te części z psychologii inwestowania są typowe, bo są związane z rynkami amerykańskimi, to książki, które jednak mocno są oparte o część zagraniczną, to tu wchodzi pozycja numer 3 i trochę numer 4. Konkretnie chodzi o książkę Giełda i psychologia profesora Piotra Zielonki, który przekłada te wszystkie działania psychologiczne na polskie realia, na taki ludzki język. To ta książka Giełda i psychologia, czyli jakby pozycja numer 3 w tej liście moich top 8, jest pozycją, która już ma parę ładnych lat, ale profesor Zielonka też wprowadził całkiem niedawno swoją nową książkę, która nazywa się, której tu nie mam do pokazania, Punkt odniesienia.
I myślę, że jeżeli pokazałbym tylko ten punkt odniesienia, tą drugą pozycję, która opisuje w największej mierze to, jak inwestorzy traktują punkt odniesienia swojego ceny zakupu czy swojej ceny sprzedaży, to nie byłaby to dobra i pełna propozycja dla osób, które myślą o tym, żeby zacząć czytać o psychologii inwestowania i o finansach behawioralnych. Dlatego, że ta książka, Giełda i psychologia, jest jakby wstępem do książki Punkt odniesienia właśnie profesora Zielonki. Ja gorąco polecam. Zdecydowanie jest tu parę przykładów, które naprawdę mogą otworzyć Ci oczy i pokazać, jak to jest, że w normalnym życiu spokojnie jesteś w stanie podejmować racjonalne i rozsądne decyzje, a niestety, gdy w grę wchodzą bardziej skomplikowane sprawy, jak na przykład inwestowanie i radzenie sobie z zyskami i stratami, to jest z tym duży kłopot. Więc zdecydowanie pozycja numer 3 i 4 na mojej liście to Giełda i psychologia oraz Punkt odniesienia, autor ten sam, profesor Zielonka. Profesora gorąco pozdrawiamy, czekamy na kolejne równie dobre pozycje. Pozycja numer 5 to pozycja, którą zawdzięczam nikomu innemu jak Grzegorzowi Zalewskiemu. Pozdrowienia dla Grzegorza, który z kolei dawno temu namówił mnie do przeczytania książki Czarodzieje Rynków. I w sumie ciężko powiedzieć coś konkretnego o tej książce, bo jest to zbiór rozmów z traderami, z inwestorami, niestety z rynku amerykańskiego i czasem z dawnych lat, tych 70., 60., czyli można powiedzieć dość dawno, ale z tej książki dowiesz się, że te elementy związane z psychologią, czy lokalną, o której pisze profesor Zielonka, czy z globalną, o której pisze Pring, dotyczą wszystkich inwestorów. I tych, którzy zaczynali dawno temu z małym kapitałem, i tych, którzy tracili gigantyczne pieniądze i potem musieli podnieść się po swoich porażkach. Czarodzieje rynków trochę odczarowuje mit, że są inwestorzy, którzy wiedzą na pewno, jak się zachowa rynek. Większość z nich zdecydowanie nie wiedziała. Czasem mieli szczęście, czasem mieli pecha, ale potrafili być w swoich działaniach konsekwentni. A ta konsekwencja, jeżeli jest dobrze zarządzana, może na rynkach finansowych przynieść spory sukces. Więc jeżeli potrzebujesz trochę inspiracji, jak starać się być traderem, jak starać się czarować rynki, to śmiało Czarodzieje Rynków będzie czymś, co będzie pozycją, która może Ci się mocno przydać. No ale spośród wszystkich czarodziejów na rynkach na pewno jest jeden, którego byłbyś w stanie wymienić od razu. Jakbym zapytał Cię, który inwestor jest najbardziej znany, pewnie odpowiedź od razu nasunęłaby się Warren Buffett. No i stąd też kolejna pozycja to nie sam Warren Buffett, ale lepiej nawet jego nauczyciel. To dokładnie jest Inteligentny Inwestor Benjamina Grahama. Książka już, jak widzisz, dość wiekowa, nawet strony są w sumie bardziej żółte niż białe.
Ale to, co mogę powiedzieć, to książka Inteligentny Inwestor Benjamina Grahama jest, jak sam Warren Buffett twierdzi, jego Biblią, do której wraca i na której szkolił się i przygotowywał do zostania najlepszym inwestorem na świecie. Tak myślę, że dla wielu inwestorów Inteligentny Inwestor jest swego rodzaju trochę książką historyczną. Nie będzie tam nic aktualnych rzeczy, będzie trochę nacisk na psychologię, ale będzie sporo odnośni do sytuacji, które z naszej perspektywy mogą być już mocno, mocno historyczne. Jednak ta pozycja znalazła się na moim top 8, dlatego że praktycznie w każdej rozmowie związanej z inwestowaniem pojawia się hasło Warren Buffett, Benjamin Graham i Inteligentny Inwestor jako taki nomen omen punkt odniesienia do innych książek. A więc myślę, że warto ją przeczytać i ja gorąco ją też polecam po to, żeby mieć punkt odniesienia, jak inaczej zaczęto pisać o finansach teraz, a jak inaczej pisano dawniej. I może wydawać Ci się, że no przecież gdybyś to wszystko wiedział, to dawno temu zostałbyś milionerem. Niestety nie da się z dzisiejszą wiedzą cofnąć gdzieś do ubiegłych lat i wykorzystać to, bo tamte osoby miały do dyspozycji dokładnie taką wiedzę, jaką poznasz w tej książce. Inteligentny Inwestor Benjamina Grahama to jedna z też ulubionych pozycji Marcina Iwucia, który sam mówi, że często do niej wraca. Ale nic dziwnego, to naprawdę taki Biblia, fundament związany z inwestowaniem. No a teraz już będzie mniej historycznie, bardziej aktualnie. Książka, która nazywa się Superprognozowanie. Sztuka i nauka prognozowania. To książka Philipa Tetlocka, która sama w sobie nie łączy się z rynkami finansowymi, ale jest, myślę, o tyle ciekawą pozycją, że opisuje, jak starać się poprawić swoje prognozowania. Przecież rynki finansowe to nic innego jak prognozowanie tego, czy coś wzrośnie, czy coś spadnie, czy coś się wydarzy, czy się nie wydarzy. A jeżeli się wydarzy, to jaki będzie miało wpływ. I sposób podejścia do prognozowania opisany w tej książce wprost pokazuje, jak można swój proces prognozowania sprawić, aby był lepszy. <laughs> Oczywiście nie ma niestety zmartwić się tu prostego algorytmu, że trzeba wpisać 4 cyferki i już będzie wiadomo, czy rynek wzrośnie, czy spadnie. Takich rzeczy tu nie będzie, ale sposób, w jaki jest tworzony proces prognozowania i dzięki temu, że ten proces jest jakoś opisany, jesteś w stanie zobaczyć, jak w Twoim przypadku to wygląda. Czy to jest po prostu zgadywanie na podstawie tego, gdzie wieje wiatr, czy może jakiś sposób podejścia, który sprawia, że wiesz albo przeczuwasz, który scenariusz będzie bardziej prawdopodobny. No to super prognozowanie pokaże Ci, jakie podejście jest traktowane naukowo i będziesz mógł, to też jest sposób, będziesz mógł uczestniczyć w takim projekcie, który się nazywa Good Judgment Project, który może sprawić, że Ty okażesz się super prognostą. Co ciekawe, osoby w tym Good Judgment Project wcale nie prognozują tylko rynków finansowych. Zajmują się także sprawami geopolitycznymi, sprawami wprost związanymi ze zmianami demograficznymi, strukturalnymi.
I jak się okazuje, wśród tych, którzy dobrze prognozują, są ci, którzy prognozują genialnie. Więc jeżeli chcesz być genialnym prognostą i wykorzystać ten proces na przykład na rynki finansowe, myślę, że to jest bardzo dobra pozycja. No i w tym prognozowaniu ostatnia pozycja, która również jest związana wprost z tym, jak dużo jest informacji na rynkach. Sygnał i szum. No to książka Nate Silver, która myślę w doskonały sposób opisuje, jak starać się odróżnić sygnał, czyli to, co ważne, od szumu, tego, co jest nieważne. I tak jak w superprognozowaniu jest proces, który do tego doprowadzi, tak w tej pozycji Sygnał i szum myślę, że dowiesz się, jak wiele rzeczy potrafi rozpraszać i na jak wielu rzeczach potrafimy się skupiać, a które te rzeczy nie mają absolutnie żadnego znaczenia, a tylko utrudniają prognozowanie. Co ciekawe, na okładce tej książki zobaczysz opinię Richarda Thalera, który napisał książkę Impuls i w trakcie czytania tej książki Impuls właśnie jestem, więc być może trafi ona jako kolejna pozycja do mojego zestawu książek, które zdecydowanie warto polecić każdemu inwestorowi. Wiem, że to całkiem spora kupka wiedzy, ale jestem też przekonany, że masz swoje ulubione książki, te, które wpłynęły wprost na to, jak zachowujesz się jako inwestor, te, które wytłumaczyły Ci inwestycyjny świat. I jeżeli byś chciał się podzielić z tym w komentarzu, to chętnie poznam dokładnie też Twoje zdanie. No a jeżeli chodzi o rozróżnianie sygnału i szumu, to mogę Ci polecić tylko jedno, abyś zasubskrybował kanał DNA Rynków i wiedział, co jest ważne na rynkach finansowych, czyli odróżnianie. My z DNA Rynków staramy się odróżnić właśnie sygnał od szumu i podzielić się z Tobą tą informacją. A więc warto, żebyś zasubskrybował, kliknął ikonkę dzwonka i oczywiście dał łapkę w górę. A ja jestem ciekaw, jakież to rzeczy już Wy w komentarzach opiszecie co do swoich ulubionych i ważnych pozycji związanych z inwestowaniem. Do zobaczenia, do zarobienia i do przeczytania w tym przypadku.